Smutnym kobietom zaśpiewam przez telefon ja, jak Stevie Wonder sprzed lat. Gdybym mogła być mężczyzną jeden dzień, pewnie byłabym Supermanem. Tyle o kobietach wiem, jestem jedną z nich.
Dzień dobry Państwu, jestem mieszkańcem Krynicy, nazywam się Wincenty Rajczak. Po raz pierwszy startuję w festiwalu biegowym. Na początek taki krótki bieg na dwa kilometry, marsz właściwie Nordic Walking. Atmosfera w Krynicy jest fantastyczna, wszyscy zadowoleni.
Jestem jedną z nich, byłabym.
Krzysztof Machajek, przyjechałem z Polkowic na festiwal biegowy do Krynicy. Jestem tutaj pierwszy raz. Jestem dziewiętnasty rok po przeszczepie serca i pokazuję, że można żyć po przeszczepie serca. Do tej pory przeszedłem, dzisiaj byłem na biegu na, na biegu na Górę Parkową. pięć kilometrów, czas około pięćdziesięciu paru minut. Atmosfera jest wspaniała. Spotkałem dzisiaj ludzi, których nie widziałem pięć sześć lat temu. <laughs> Kurczę, spotkaliśmy się tutaj, a byliśmy w różnych miejscach Polski na takich imprezach biegowych. Także ja mam taką koszulkę fajną, która pokazuje, że informuje, że ktoś podarował serce do przeszczepu i ja to mam, nie? I to jest ważna informacja dla ludzi, że warto organy oddawać i że po przeszczepie można spokojnie żyć. Bo to jest najważniejsze, żeby po przeszczepie się trochę ruszać, w zależności jaką kto ma kondycję, ale się ruszać. Nie można bić, jak powiedział Pierre de Coubertin, twórca nowożytnych olimpiad, nie wystarczy, nie musisz wygrywać, bylebyś tylko walczył z całych sił. I to jest takie motto moje przewodnie tego, co robię do tej pory, nie?
Urszula Lipińska, przyjechałam z Warszawy, pochodzę z Lubelskiego. Tak się składa, że z Krzyśkiem się poznaliśmy na zawodach w Legnicy, w którym to było roku.
Dwa lata temu, albo trzy.
Przypadkiem zupełnie. Okazuje się, że on jest pacjentem, a ja pracuję przy operacjach, przy przeszczepach właśnie serca z tym pielęgniarką, instrumentariuszką. No i się spotykamy właśnie od tej pory na różnych tego typu zawodach. Pierwszy raz jestem w Krynicy, startujemy w kategorii Nordic Walking. Bardzo fajna impreza, świetne wejście na górę parkową, dobry czas myślę, jeszcze nie ma wyników, czterdzieści chyba parę minut u mnie. Na pewno tu przyjadę. No, spotkania ze znajomymi jak zwykle, piękna pogoda, piękna muzyka, wspaniali ludzie. Moi znajomi biegną w biegu Siedmiu Dolin na sześćdziesiąt cztery kilometry, także to też jest, myślę, niezłe wyzwanie. Będę im kibicować po południu, będę ich łapać na mecie, mam nadzieję. Także Krzysiu, myślę, że jeszcze nie jeden raz się spotkamy.
Też tak myślę.
Pielęgniarka pacjent się okazuje.
Też tak myślę, że tak będzie, no. Także wspaniała impreza, trochę się Krynica zmieniła, byłem tutaj paręnaście razy, teraz widzę, że jest pozmieniana, trochę odrestaurowana, jest sympatycznie. Jak zwykle perła polskich uzdrowisk, Krynica Górska.
Zakręcacie tam, później idziecie tam, potem zakręcacie tam, wracacie, jesteście na mecie, bawicie się na mecie, a później wracacie tutaj kibicować ultrasom. Bartek Gorczyca będzie na mecie za jakieś czterdzieści minut, zdążycie na luzie.
Czyli, czyli nie wyprzedzamy Krzysztofa?
Nie wyprzedzacie Krzysztofa.
Wyprzedzamy?
Nie, nie wyprzedzacie Krzysztofa.
Nie.
Krzysztofa nie wolno wyprzedzać. On nawet ma zgodę, żeby się nie uśmiechać, ale i tak się będzie uśmiechał. Spokojnie. Minut nad Pauliną Wywłoką.
Przyjechaliśmy razem z mężem, Bernadeta i Henryk Wieniawscy z Milanówka pod Warszawą.
Tak to wyglądało. osiemdziesiąty ósmy kilometr, Bartek Gorczyca, siedem osiem minut przewagi nad Markiem Causidisem.
Jesteśmy już kolejny raz, przyjeżdżamy z miłością do tego miejsca, które całe tętni sportem, pełno osób biegających od dzieciaczków poprzez yy, osoby w średnim wieku, aż do osób mocno starszych, starszych nawet od nas.
Bartosz Gorczyca, prognozowany czas mety dziewięć godzin dziesięć minut, a więc dwunasta dziesięć. Nie będzie rekordu, nie będzie dodatkowych piętnastu tysięcy, najprawdopodobniej, bo jeszcze jest dwanaście kilometrów, ale tam by trzeba było naprawdę cisnąć tempem chyba, nie wiem, cztery piętnaście każdy kilometr, a byłoby to ciężkie, albo jeszcze szybciej.
To jest budujące, że tak wiele ludzi spotkało się w tym miejscu i tak cudownie tutaj się wszyscy czują, tworzą klimat, chętnie rozmawiają, dzielą się yy, swoimi doświadczeniami w tym sporcie.
Natomiast jest coraz większa szansa na zwycięstwo Bartka oczywiście. Nie będzie to jakąś wielką niespodzianką w przypadku tego świetnego zawodnika Salco Garmin Teamu, biegacza ze Skołyszyna.
My mieszkamy zawsze prywatnie, ale kiedy pierwszy raz tu przyjechaliśmy, właśnie wtedy trwał festiwal biegowy.
Natomiast u pań jeszcze cały czas niezmiennie jesteśmy na tym siedemdziesiątym siódmym kilometrze.
I tak się stało, że przyjeżdżamy dokładnie na ten festiwal.
To tyle informacji, jeżeli chodzi o ultra, do którego będziemy wracać, a my, z tego co wiem, to za minutę rozpoczynamy rozgrzewkę dla Nordic Walkerów, jak ja to pięknie mówię, bo to tak brzmi, niekoniecznie Johnny, ale Nordic Walker, czyli Nordic Walking za chwileczkę przed nami, a Nordic Walking, ja już spoglądam na moją cudowną rozciągę.
Po to, żeby doładować się energią, żeby się świetnie poczuć. I to jest takie miejsce, które wszystkim polecam. Tętnica to nie jest miejsce tylko dla seniorów, miejsce, gdzie ludzie przyjeżdżają do sanatoriów. To jest miejsce, które teraz właśnie jest miejscem sportu, zdrowia,
Ogólnopolski Marsz Nordic Walking Przegonić zawał.
podejścia sportowego do życia, gdzie malutkie dzieci się uczą, jak odejść od komputerów i jak fantastycznie spędzać czas ze swoimi rodzicami.
Startujemy z bramy numer jeden. To jest wyjątkowy bieg, bo, znaczy wyjątkowy marsz, bo wszystkie te krótkie marsze startujemy z bramy numer dwa, a na bramę numer jeden wracamy, ale ze względu... I tak się bawi Krynica. Słońce nam co prawda zaszło, ale damy radę.
I wznosy na palce, widzimy wszystkich, tak, do góry rośniemy. I napięty palce na siebie, bioderka do przodu. I na palce do góry jeszcze mocno, mocno, ekstra, brawo. I kije do przodu, wypychamy kije od siebie, odchodzimy do tyłu, stawiamy kręgosłup równolegle do ziemi, nogi prostopadle. Stopy na szerokość bioder, zewnętrzne krawędzi stopy równoległe do siebie. Dłonie do przodu, pośladki do tyłu, głowa, szyja w przedłużeniu kręgosłupa. Pośladki do góry, chowamy dolny kręgosłup, oddychamy. I rozluźniamy, brawo, świetnie. Okej, jesteście gotowi? Jaki czas mamy?
Eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Idziemy, moi drodzy, przegońcie zawał, kopnijcie go ode mnie w zadek, żeby nigdy nie wracał. Uśmiechać się, za brak uśmiechu dziesięć minut kary. Obserwuję was, uśmiechaj się, uśmiechać się. A gdzie macie kijki? Jedna osoba z jednym kijem, dwie bez kijów. Uśmiechamy się, moi drodzy. Macie dwa kilometry uśmiechu, macie zarazić tym śmiechem całą Krynicę. Bawcie się tam dobrze, pozdrowcie ode mnie metę. A my czekamy na ultrasów. No to co? Ja idę na scenę negocjować, co będziemy robić, jeżeli chodzi o witanie zwycięzcy, bo tu nam się cały czas dynamicznie zmienia sytuacja.
Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie.
Trzy minuty! My nie przestajemy! On tak biegnie od dziewięciu godzin, wy możecie tak klaskać trzy minuty. Nawet jeżeli będzie przybijał teraz piątki ze wszystkimi, po kolei jak tylko stoicie tutaj, już zaczął, już zaczął odbierać gratulacje. To było dwanaście kilometrów temu, osiem minut przewagi nad drugim zawodnikiem na mecie. Za chwileczkę już będzie przed nami ostatnie sto metrów, ostatnie sto metrów członka Salco Garmin Teamu. Za chwileczkę na metę wbiegnie po raz kolejny, wygrywając w Krynicy, Bartosz Gorczyca!
Jest na mecie, jest na mecie Bartek! Najlepszy w samotnej walce! Niesamowity! Słuchajcie, dajcie mu odetchnąć minutę. Ja mówiłem, że ultrasi szybciej mówią wywiady niż na tysiąc kilometrów, ale dajcie mu odpocząć, pogadamy z nim za chwilę. Odpocznij, Bartek, idź na wodę, tylko nam nie uciekaj, naprawdę. Ja pilnuję zawsze biegaczy, żeby media im nie zajechały na maksa. Dajcie minutę Bartkowi odpocząć. Zaraz z nim porozmawiamy, nie ma najmniejszych problemów.
Panie Bartoszu, jednak nie było tego rekordu. Co pan teraz czuje? Nie udało się, ale...
Radość, no. Rekordy mogą poczekać, no. Ja cieszę się ze zwycięstwa. Nie zawsze trzeba bić rekordy, żeby być zadowolonym z wyniku. Ja, ja poprawiłem się w, zesz- do, od, w stosunku do zeszłego roku dwadzieścia minut, więc to dla mnie jest rekord, a, a rekordy mogą zaczekać. Jeszcze mam kupę lat na, na bicie rekordów, więc nawet tak naprawdę nie zwracam na to uwagi.
Jak pan ocenia e, przygotowanie trasy biegowej?
No tutaj już festiwal biegowy ma takie doświadczenie, że tutaj raczej nie ma jakiegoś, jakiegoś miejsca na błęd. Tu jest tak przygotowana trasa, że, że raczej nie ma szans się zgubić tak naprawdę. To same punkty odżywcze, więc perfekcja. Moim zdaniem perfekcja, no bo, no bo jednak po tylu latach się już po prostu nauczyłem.
Dziękuję. Zmęczony pan?
Zmęczony, jakože, jako unavený, jo, jako unavený, jo, ale, ale ne až tak moc, jak třeba přece jenom to bylo devět hodin, když by to bylo třeba dvanáct, tak by to bylo horší už potom, no.
Unaven.
Ale tak docela dobrý, to teprve přijde ta únava.
Trudno się panu było go, do, gonić, do, doganiać Bartka?
E, Ciężko je było, e, ciężko je było złapać Bartka Gorczycu?
Jo, ne, nedá se to něho, nedá se to něho, fakt vyhrál zaslouženě, byl, byl hodně dobrý, jako úplně od začátku šel podle mě svoje jakoby tempo, věděl, co dělá, jako věděl, věděl, co dělá a fakt, fakt, fakt byl dobrý, to ne, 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 ne.
A była możliwość go dochonić?
On vlastně na té otočce tam na mě, tam, tam už byli jako přede mnou asi, já nevím, tři, čtyři minuty a, a tam ta vlastně jeho náskok furt jenom jakože narůstal, takže zas, zaslouženě vyhrál, jako ještě mu budu pogratulovat.
Aha. Mhm.
Já jsem spokojený, ale fakt, já jsem strašně spokojený.
Aha.
Wytłumacz pan?
Wiesz tam, że nie było takiej możliwości, że za szybki był, on w ogóle wcześniej biegł na czwartym miejscu, potem na trzecim. I dopiero ja tam wcześniej opowiadał, że, że udało mu się dopiero potem skoczyć. Nie, ale sześć minut to za dużo było.
Ta, to tej przewagi, tak, Bartka?
Tak.
Aha. Po raz pierwszy tutaj startuje pan na, na tym forum ekologicznym, na bieg, biegach.
Po které tu běžím? Po které? Po, poprvé, poprvé, nikdy jsem tady nebyl. Jako nikdy jsem sem tady vůbec po, po, poprvé takhle a, a fakt se mi to strašně líbilo. Říkal jsem, že, že to bylo krásné ten, ten závod, jako tak místa má takové pěkné traily, terén, prostě mi to Tak vyhovuje.
Pierwszy raz?
No, tak, pierwszy raz tutaj, zaskoczony, że bardzo ładny teren, że pięknie mu się biegło w ogóle.
Wojciech Kopeć z Olsztynka, z Warmińsko-Mazurskiego. Dzisiaj zająłem trzecie miejsce w sto kilometrów w Krynicach w ultramaratonie. Jest to mój pierwszy ultramaraton górski i pierwszy w ogóle ultramaraton, więc tutaj ewenement, że te trzecie miejsce udało się zdobyć. Jeżeli chodzi o samą trasę, no to spodziewałem się, że będzie bardzo ciężka, no jak to w góry. Góry są nieprzewidywalne, są podbiegi, zbiegi i te przewyższenia jednak są bardzo duże. No i powiem szczerze, że pierwszą część zacząłem bardzo szybko, do czterdziestego drugiego kilometra do, czułem się dobrze i nie, na trasie nie miałem żadnych skurczy nawet po tych stu kilometrach, tylko mięśniowo, bardzo solidnie podupadłem mięśniowo, dwójki, czwórki mam tak zakwaszone, tak obolałe, że nie wiem, czy dojdę do siebie w ciągu kilku dni, żeby coś potruchtać, no ale zadowolony jestem z trzeciego miejsca i e, uważam, że bardzo fajna impreza. Ja na pewno już nie przyjadę tutaj na ultra, ale przyjadę na pewno na inne biegi, krótsze, w których ja się specjalizuję. Może półmaraton, może maraton, może dziesięć kilometrów. Na pewno za rok będę tutaj, postaram się być, no ale już w, na krótszym dystansie.
Bardzo dobrze. Teraz skaczemy sobie na jednej nodze, na prawej. Dajemy kolanko lewe raz do klatki i raz z boku. Hop, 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 hop i zmiana nogi. Raz do klatki, a raz z boku. Hop, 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 hop. Bardzo dobrze.
Zwyciężczyni biegu Siedmiu Dolin sto kilometrów ultramaraton One Woman Show! Po tej piosence przerwa na rozmowę ze mną.
Pani Ewo, jak wrażenia z trasy?
Trasa cudowna. Biegam tutaj co roku i zawsze mi się podoba. Chętnie wracam. No pięknie, po prostu pięknie.
Były jakieś przeszkody, takie, które, których pani się nie spodziewała?
No kolano, zdecydowanie kolano, bo z początku jak zaczynałam start, to na wszelki wypadek gdzieś tam czasami mnie wcześniej pobolewało, więc je okleiłam przeciwbólowymi plastrami, ale nie myślałam, że będzie aż tak ciężko, że, że po prostu ten ból aż, aż tak grubo się nasili, więc nie wiem, no coś być może się tam stało. Ale jestem dobrej myśli, że to szybko wyleczę.
Trudno się rywalizuje z mężczyznami.
Ja nie rywalizuję z mężczyznami, <laughs> po prostu biegnę swoje. Także w ogóle nie patrzę, szczerze powiedziawszy, na to, kto przede mną, kto za mną. Staram się dobiec zawsze do mety.
Jaka pogoda była na trasie?
Bardzo fajna, bardzo fajna. W nocy naprawdę było przyjemnie, nie było za zimno. Teraz y, momentami był chłód, jak słońce zaszło, jak wyszło, to znowu było mocno Ciepło, e, także dawało się odczuć taki, taki, taki gorąc, ale bardzo fajnie. Idealna, jak dla mnie naprawdę świetna.
Chodź tutaj do mnie. Po, po, pod ten, wejdź na górze. O, super ukłon. Dobra, tu stawaj koło tego i tu pionę przybijasz, yy, przybijasz przybiegający. pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt siedem, mamy liderkę. sześćdziesiąt dwadzieścia dwa, czterdzieści osiem zero dwa. To jest pierwsza y, trójka.
Wokół fontanny wszyscy przebrani. Lekarze, żołnierze, króliczki, diabły, rycerze, wszyscy. Zapraszam wszystkich tutaj. Okej, tak to jest, jak się prowadzi wyścig o życie. Co nam może pan o tym powiedzieć? Co powie pan o wyścigu o ludzkie życie? Pan, pan jest zajęty rozgrzewką? O, właśnie.
Operacja się odbyła, ale pacjent nie przeżył.
Nie przeżył. No to biegniemy, żeby... Ku jego pamięci. Okej, dobra. Jeśli wszyscy już jesteśmy, proponuję zacząć od truchtu. Truchtamy, truchtamy.
Tak
Okej, okej. Okay. Proszę, zapraszamy. Mamy super bohatera. Proszę, Kapitan Ameryka. Dobra. Cześć Rysiu, Berdysiu. <laughs> Dobra. To zaczynamy od krążeń ramion w przód, w truchcie. W tył. Okej. Może proszę was, żebyście się tutaj poruszali, a ja was popytam, kim jesteście, co robicie. Tutaj widzę osoby duchowne. Proszę o błogosławieństwo na ten bieg. Wolno, bardzo dobrze, podoba mi się takie zachowanie, super. Budowniczowie, zwierzę, kolarze, sportowcy, księżniczki, piraci prosto z morza. O, widzę, kolega. Super, diabeł z piekła rodem. Piloci, samolot. Kolejne ekipy tutaj. Piękne, coraz to lepsze przebrania. Naprawdę super. Super inicjatywa, super wyglądacie. Pokłon faraonowi. Tak jest. Okej, widzę, wszyscy już obeszli. Dobra.